Cześć wszystkim. Wiem, że długo nas nie było na YouTubie, ale wracamy oczywiście z zachowaniem wszelkiej ostrożności. Jak widzicie, w nieco zmienionych barwach postawiliśmy tym razem, dalej jesteśmy pomarańczowi, ale postanowiliśmy tym razem pójść bardziej w kolor granatowy, tudzież fioletowy. Tym niemniej zmieniliśmy też naszego dostawcę ciuchów. No i tak dzisiaj ten pierwszy odcinek będzie o tym, jak te ciuchy w ogóle się sprawują. Jak zdążyliście zauważyć, majówka była pod względem pogody bardzo różna, więc przetestowaliśmy w zasadzie ją w każdych warunkach. No, a jak to wszystko wyszło? Zobaczcie sami.
Testujemy nasze nowe teamowe stroje, które dla nas uszyła firma Beyond Reach. Co możemy o nich powiedzieć? Jak na 140 km, który już jest za nami, są bardzo wygodne, nie uwierają i myślę, że kolejną stówę zrobimy w nich bez problemu.
Możesz coś powiedzieć, jak ci się jedzie.
Jedzie mi się do przodu i pod górę, a czasami w dół.
Ale wygodnie.
Ale jedzie mi się doskonale. Po raz pierwszy w stroju INNERGY. Od razu 10 punktów do prędkości.
Czyli testy udane.
No, jak na razie to na tą setkę pierwszą spoko. Bardzo.
Pomiar mocy stwierdził, że w tym stroju są tak duże waty, że nawet ich nie pokazują.
Nasza ekipa po testach na długim dystansie jest zadowolona z komfortu użytkowania naszych strojów. Warto dodać, że spodenki posiadają szeroką, cienką siateczkę oraz w zależności od opcji wkładkę męską lub damską. Wersja, którą my wybraliśmy, dobrze przylega, nie powodując żadnych otarć. Co do bluzy, największym jej atutem są mankiety, które wykonane są z takiej samej szerokiej gumy jak te w koszulkach, a to daje nam poczucie, że nawet przy silnym czołowym wietrze nic nam nie podwiewa. Strzałem w dziesiątkę okazały się tylne kieszonki w kamizelce, dzięki którym możemy zapakować ze sobą trochę więcej rzeczy, co będzie przydatne na dłuższych dystansach.
Na pewno trzeba zwrócić uwagę, jeżeli byście się zdecydowali na ciuchy z tej marki, na dobre dobranie rozmiaru, bo rozmiarówka, jak wiadomo, każda jest w innej firmie troszeczkę inna i L-ka w firmie Beyond Reach na pewno nie odpowiada LC w firmie jakiejś innej, prawda? Więc na to musicie sobie zwrócić uwagę. A tak, jeśli chodzi... Ja miałem w sumie też przyjemność testowania w sumie tej długiej części odzieży, czyli właśnie bluzy i kamizelki, tak jak wspominałem, nawet w deszczu dosyć mocno padało wtedy, nie wyziębiłem się. Także póki co dajemy piątkę, ale pamiętajcie o tym, że zawsze może być lepiej. No, to tyle. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał. Dajcie tam jakąś łapkę w górę i do zobaczenia w następnych filmach. A szykujemy wiele niespodzianek, więc bądźcie czujni i oglądajcie nas.